Chińskie pomelo w polskich sklepach. Jakie pestycydy tam stosują? Jak wygląda jego uprawa w Chinach? Zapraszam na wizytę na chińskiej plantacji pomelo. Podróż zaczynam w mieście Guangzhou. Inna nazwa miasta to Kanton. Moim celem jest prowincja Fujian, a dokładnie jej zachodnia część, region znany z uprawy pomelo. W podróż wybrałem się pociągiem, jest niedziela wieczorem i trochę się tutaj ludzi nagromadziło. Wracają do siebie, czy tam jadą gdzieś. Jest tak tłoczno, że właściwie nie trzeba iść, tłum cię sam przesuwa. Ogólnie dworce kolejowe w Chinach wyglądają jak lotniska i mają rozmiary lotnisk. I kontrola też jest taka jak na lotniskach. Pociąg ekspresowy zasuwa jakieś dwieście pięćdziesiąt do trzystu kilometrów na godzinę. Mam do pokonania około pięćset kilometrów, to wyjdzie ze dwie, dwie i pół godziny. Po drodze ciekawe widoki i mała przekąska. Jest też wagon z restauracją, czyli jak w Warsie. Nie do końca wiem, co jem. Jest ryż, kurczak, chyba wołowina, pak choi, bataty. Całkiem to dobre.
Two hours later.
Jestem na miejscu. Jest wieczór, więc idę do hotelu, a jutro przedstawiciel gospodarstwa po mnie przyjedzie. Pokój w hotelu ma ciekawe oświetlenie, no ale będę spał po ciemku, więc bez różnicy. Ładny widok z rana. Niebo zachmurzone, a na zewnątrz ciepło i parno ze trzydzieści stopni plus około dziewięćdziesiąt procent wilgotności powietrza. Jesteśmy w drodze. Pierwsza plantacja znajduje się jakieś półtorej godziny od hotelu. Widać, że jesteśmy w krainie pomelo, gdzieniegdzie jakieś inne cytrusy. To jest dość duża plantacja, ma około dwieście hektarów. Pan opowiada mi historię, że to plantacja założona na rozkaz cesarza i odmiana, którą widzę, jest specjalna dla regionu i można ją rozpoznać przez idealne zagłębienie kielichowe, czyli ta kropka na środku tutaj o. Nie wnikam, ale lokalne historie są ogólnie fajne. Dominującą odmianą na tej plantacji jest odmiana z różowym miąższem. Gospodarstwo, właściwie firma, którą odwiedzam, eksportuje pomelo na cały świat, między innymi do Europy i trochę też do Polski. Żeby wejść na rynek, muszą być w jakiś sposób zweryfikowani. I chcąc to potwierdzić, swoją wiarygodność, uczestniczą na przykład w systemie certyfikowanym takim jak Global Gap. Z tego co wiem, ich miejsce obróbki pozbiorczej ma też system B R C. I to są już jakieś podstawy do wiarygodności, żeby uznać, że są ok. W miarę.
Nie będę omawiał wszystkich aspektów wymienionych systemów. Skupię się jedynie na wycinku związanym z bezpieczeństwem produktu, czyli woda i pestycydy. Ale jaka woda, można zapytać? Na przykład woda, którą stosuje się do oprysków albo do nawadniania. Mają tutaj zraszacze, co oznacza, że woda dotyka produktu. Zatem nie chcemy, aby źródło wody było zanieczyszczone na przykład bakteriami coli, ponieważ wtedy produkt może zostać zanieczyszczony. Trzeba zbadać wodę, zobaczyć skąd pochodzi, czy ze studni, czy ze stawu, czy ze źródełka, tak jak tutaj na przykład. Właściwie część wody pochodzi tutaj ze źródełka górskiego, część ze studni. Woda trafia do zbiornika, a kolejno systemem rur jest rozprowadzana po plantacji. Pierwszą rzeczą, którą można zauważyć na plantacji, jest to, że owoce na drzewach są w torbach. Ale po co to takie coś? To ma kilka uzasadnień. Po pierwsze, to ochrona przed insektami, szkodnikami, przynajmniej przed ich częścią. Druga sprawa to ochrona przed zanieczyszczeniami, na przykład przed pyłem. Po trzecie, ochrona przed poparzeniem od słońca. Słoneczko, pomimo że zachmurzone, pali tutaj siarczyście, a poparzenia skóry owoców mogą być drastyczne, nikt takich owoców nie kupi. Tutaj jest naprawdę gorąco i duszno, dlatego zasubskrybuj i skomentuj. Jakie stosują pestycydy? Stosują pestycydy przeciwko insektom, roztoczom, czyli jakieś akarycydy i insektycydy. Można przytoczyć przykład substancji aktywnych, które tutaj spotykam. Patrząc na środki, to te nie różnią się od tych, które spotykałem we Włoszech czy Turcji. Kolejne to fungicydy. Znowu przytoczę tutaj substancje aktywne, można je zobaczyć na ekranie. Czasem na niektórych plantacjach dają kwas gibelerinowy, aby pobudzić kwitnienie i spowodować równomierne kwitnienie, wtedy łatwiej zaplanować zbiory. A i jeszcze po zbiorze yy, czasem dają na przykład imazazil, no, czyli to jest fungicyd, który ma działać przeciwko chorobom pozbiorczym, żeby się to wszystko długo trzymało. Czy mogą stosować nieograniczoną ilość pestycydów? Czy ktoś to w ogóle jakoś sprawdza? Nie, nie mogą stosować nieograniczonej ilości pestycydów. Oni są dość mocno ograniczeni.
See that you have information sign.
Po pierwsze, nikt nie stosuje pestycydów bez potrzeby.
You have the water.
Pestycydy są drogie, stosuje się je, żeby utrzymać plonowanie i wygląd owoców. Można istotnie zmniejszyć liczbę pestycydów, ale wtedy nie będziemy chcieli kupić brzydkich, pogryzionych i porażonych owoców. Druga sprawa to normy. Jak eksportujesz na przykład do Unii Europejskiej, to musisz spełniać wymogi lokalnego rynku. Producent bierze udział w certyfikowanym systemie, więc bada owoce na miejscu. Dalej owoce są badane przez importera w Europie. Kolejno supermarket też czasem pobiera próby. I na końcu instytucje państwowe wybiórczo badają produkty.
Co się stanie, jak przekroczą normy? No źle się stanie. Wtedy trzeba wycofać produkt z rynku, szukać źródła zanieczyszczenia, a to wyjdzie dużo drożej niż utrzymanie odpowiedniego poziomu pozostałości pestycydów podczas produkcji. No dobra, ale co się dalej dzieje z tym pomelo po zbiorach? Czasem je myją, czasem tylko są czyszczone na sucho. Do nas trafiają najczęściej zapakowane w folię lub siatkę. Po zbiorze następuje sortowanie, rozdział ze względu na rozmiar, kolor, wybieranie odpadów z oparzeniami lub innymi uszkodzeniami, a dalej pakowanie w folię do skrzyniopalety lub pudełka. Owoce trafiają do eksportera lub bezpośrednio do portu. Nie przechowuje się owoców. Zbiór i obróbkę planuje się w ten sposób, że dostajesz zamówienie i na bazie zamówienia planujesz, że wtedy i wtedy będzie zbiór, żeby nie tracić zasobów związanych z przechowywaniem. Jak już owoce trafią do portu, to później płyną sobie w chłodni do Europy tak z trzydzieści pięć czterdzieści dni. Mniej więcej to wszystko. Subskrybuj i komentuj. Do zobaczenia!